Dzień dobry kochani, przychodzę do Was dzisiaj z filmikiem, który na moim Instagramie, tutaj macie mój Instagram, możecie tam zajrzeć, robi prawdziwą furorę i dostaję naprawdę, naprawdę ogrom wiadomości na ten temat i jest to mniej więcej zawsze ukierunkowane jakoś tak. Co się dzieje na Ziemi? Co z tym, co teraz się dzieje, z tymi wszystkimi klęskami, z tym, że dżungla się pali, nagle wychodzą książki z jakimiś danymi, informacjami, które są po prostu tragiczne, które rozmywają wszystko, co w nas jest, dotykają tych największych brudów, najgłębszych zakamarków w naszej nieświadomości, dotykają nas bardzo boleśnie, nie potrafimy sobie z tym poradzić i o co chodzi? Co się dzieje? I dzisiaj w tym filmiku chcę Wam wyjaśnić, co się dzieje. Ja jestem Sandra, jestem przewodnikiem duchowym, pomagam ludziom poszerzać ich świadomość i dzisiaj chcę poszerzyć Twoją świadomość. To, co teraz wyjdzie, będzie bardzo przekazem z przestrzeni serca, z przestrzeni mojego serca i z przestrzeni mojego doświadczenia. Jeżeli jeszcze to z Tobą nie rezonuje, bo to będzie bardzo silny przekaz, bardzo silny przekaz dla ego, to po prostu się na to otwórz. Otwórz się na to i albo przyjmij, albo pozostań na to zamknięty, tak jak jesteś teraz. Pamiętaj o tym, że wchodzenie w te niskie emocje, które mogą się w Tobie pojawić, będą obniżały Twoją wibrację, dlatego z pełnego szacunku dla samego siebie nie poddawaj się temu. Lepiej się na to zamknąć, jeśli nie jesteś gotów tego słyszeć lub jeśli uważasz, że to są jakieś brednie i wymysły, niż obniżać swoją własną wibrację negatywnymi emocjami. Okej. Wyjaśniliśmy sobie podstawy, przechodzimy teraz do tego, co się dzieje. Otóż pierwszą bardzo ważną rzeczą, którą chcę Wam powiedzieć, która gdzieś ludziom bardzo mocno umknęła w tym całym zgiełku, który teraz się dzieje. Ziemia to nie jest pusta skała. Ziemia to nie jest jakiś twór, który nie potrafi myśleć, jakiś twór, który żyje dzięki nam, tym bardziej nie. Ziemia jest natchnięta duchem. Ziemia ma w sobie Gaję, tego ducha, który jest we wszystkich nas. To coś takiego, co sprawia, że wychodząc do trawy zachwycamy się tym po prostu i czujemy, że, że to jest to, że jesteśmy z tym połączeni, że to jest ta głębia, to jest ta jedność, która kreuje to wszystko, co jest. Więc to, co chcę Ci po- powiedzieć na samym wstępie, Ziemia ma swoją wła- własną, wolną wolę. Ziemia potrafi o sobie decydować i, i Ziemia też działa w zgodzie ze swoim najwyższym dobrem. I takie myślenie, że to my tutaj jesteśmy od ratowania jej, to my tutaj jesteśmy w ogóle od tego, żeby ją utrzymać przy życiu, jest bardzo egoistyczne. Jest nakładaniem na siebie jakiegoś takiego wzorca bohatera, który w tym przypadku nie ma racji bytu. Wiem, że to jest rozpraszające ego bardzo mocno, ale taka jest prawda. Ziemia to żywa istota. Ona sama doskonale potrafi o siebie zadbać. I to jest bardzo, bardzo ważna rzecz. Mam nadzieję, że ją do siebie przyjmiesz. Druga Równie ważna rzecz, żeby zrozumieć to, co się dzieje teraz na, na naszej planecie, jest to, że Ziemia też podlega pewnym cyklom. Tak jak my ludzie mamy pewne cykle własnego wzrostu, czyli od takiego bobasa, czy nawet jeszcze kiedy jesteśmy w brzuchu swojej mamy, do osoby dorosłej, podlegamy pewnym cyklom. Coś się cały czas zmienia, cały czas się rozwijamy, transformujemy w zgodzie ze sobą <laughs> lub totalnie nie w zgodzie ze sobą, ale leci to jakoś do przodu. I Ziemia również podlega takim cyklom. I coś, czego się w ogóle nie mówi, jest to, że takie katastrofy, które teraz dzieją się na Ziemi, już miały miejsce. To nie jest pierwszy raz. Wylicza się, jeżeli chcecie, możecie sobie poszukać, mam nadzieję, że uda mi się też na dole podlinkować jakiś artykuł. Wylicza się już pięć takich katastrof. Pięć katastrof, które Ziemia sama, jakby można powiedzieć, na siebie sprowadziła. I to było bardzo jej świadome działanie. To był bardzo umówiony plan. Ziemia dokładnie wie, co robi. Gaja doskonale wie, co jest najlepsze dla jej wzrostu, doskonale wie, co pasuje do obecnej świadomości i każde na przykład wymieranie gatunków pozwalało na rozwijanie się innych gatunków. I tak to działa. Ziemia podlega cyklom i to nie jest pierwszy raz, kiedy robi coś takiego. Z tym, że teraz robi to dużo ostrożniej, robi to dużo delikatniej. Te poprzednie razy były bardzo drastyczne. Teraz ona pomału wchodzi w ten proces, pokazując nam, co się dzieje, pokazując nam, że ona wzrasta. Właśnie teraz się oczyszcza i wzrasta w ten sposób. Coś zostaje zniszczone po to, żeby coś nowego mogło zakwitnąć. Jakby nie da się w tej samej ziemi posadzić wszystkich rodzajów zbóż, jakie byśmy chcieli. To zawsze jest przesiew, to zawsze jest zmiana, to zawsze jest rotacja. I ziemia działa na tej samej zasadzie. Teraz trzecia bardzo ważna rzecz. Czego ta ziemia tak naprawdę chce się tak bardzo pozbyć? Chodzi, chodzi o nasze wymiary. Chodzi o ten poziom, który nazywa się poziomem Ziemi trójwymiarowej, czy Ziemią trzy D. To jest to emocjonalne bagno. Bagno naszych emocji, bagno naszych myśli, to wszystko, co przez te wszystkie lata zostało zebrane jako nasza nieświadomość. Tutaj jest absolutnie największy syf, jaki <laughs> moglibyśmy kiedykolwiek sobie wyobrazić, że w ogóle powstał. Tam są gwałty, tam są napady, tam są najczarniejsze myśli, jakie można sobie wyobrazić. Tam są wszystkie holokausty, tam jest mordowanie ludzi. Wszystko. To wszystko jest w Ziemi trzy D i Gaja to wszystko trzyma, ale ona się rozwija i ona już tego nie chce. Ona chce to zostawić, żeby móc też wzrastać. Dlatego mówi się o tym, że większość już teraz powinna być w Ziemi cztery D, gdzie są na tym takim rozdrożu, można powiedzieć moście do nowej ziemi. Nowa ziemia, czyli ziemia pięć D, ziemia, w której panują wysokowibracyjne emocje, w której jest spokój, w której jest dobra energia, w której są wysokie wibracje, w której nie ma mowy o tym strachu i lęku, który w trzy D rządzi wszystkim. Dlatego Ziemia chce się tego pozbyć. Ona chce to wszystko zostawić. I teraz, dlaczego ona działa w taki sposób, a nie inny? Tutaj wchodzi czwarta ważna informacja. Wyobraźcie sobie, że ci ludzie, którzy cały czas tkwią w tym trzy D, w tych swoich najczarniejszych myślach, najczarniejszych scenariuszach, karmią się codziennie wielkim negatywem, czy to w telewizji, czy to w gazetach, nakręcają samych siebie na wszystkie te negatywne scenariusze, jakie mogą się wydarzyć, nie zdając sobie w ogóle sprawy, czy nie poszerzając swojej świadomości właśnie w ten sposób, w jaki ty to teraz robisz, i Ziemia dociera do nich. Jeśli oni rozumieją na poziomie swojej wibracji, wysyłają taki sygnał, że oni rozumieją na poziomie strachu, na poziomie lęku, bo całe ich życie na tym jest oparte, obojętnie czy zawodowe, czy rodzinne, czy nawet duchowe, jeżeli oni kierują się tym strachem i lękiem w każdej dziedzinie, taką wibrację wysyłają i Ziemia tym im odpowiada. Ziemia tak się z nimi informuje. Ona tak wysyła informacje do kolektywu, czyli do wszystkich tych nieświadomych, można powiedzieć, mas, które cały czas to odbierają właśnie na tej zasadzie. Ona w ten sposób chce pokazać, co się dzieje, w ten sposób chce dać szansę do zaglądania w siebie, szukania tego wszystkiego w sobie, żeby wzrastać. No i jeżeli jedynym źródłem dotarcia do takich osób są codzienne informacje czy codzienne wiadomości w przestrzeni gdzieś tam internetu czy telewizora, które są naładowane maksymalnie negatywnymi informacjami, to Ziemia to robi. Ziemia dociera do nas właśnie w taki sposób, pokazując nam te wszystkie najgorsze rzeczy. To jest też moment, w którym ta nieświadomość bardzo mocno przekształca się w świadomość, czyli na tym poziomie właśnie przejścia z Ziemi trzy D do Ziemi pięć D. I to jest ten etap, to jest ten moment, w którym wychodzą wszystkie brudy, tak? W którym nagle ludzie mają w sobie odwagę do tego, żeby pokazać, ile tych rzeczy jest i mówić im stop. Czyli to jest powód tego, dlaczego akurat teraz ludzie mają taką odwagę wydawać książki o tym na przykład, co się działo w Kanadzie, tak? O tym, że małe dzieci były zmuszane do tego, żeby gdzieś tam nawzajem samych siebie gwałcić, dlatego, że ktoś lubił na to patrzeć, że nauczyciele lubili sobie na to patrzeć, czy nawet misyjni tam byli, którzy po prostu lubili na to patrzeć. To jest też powód, dla którego rozpraszają się, rozmywają się wszelkie doktryny religijne oparte na strachu i lęku, bo to też są te niskie wibracje, które teraz bardzo mocno wchodzą w górę. One transformują z tych niskich na te wysokie. I to jest zawsze nasz wybór. I to wchodzi piąta najważniejsza rzecz.
Ty wybierasz, w jakiej rzeczywistości żyjesz, jaką rzeczywistość oglądasz, w jakiej rzeczywistości się obracasz, do jakiej ziemi należysz, bo to nie jest jakaś inna ziemia gdzieś tam latająca, to wszystko dzieje się tu i teraz, to wszystko jest na wyciągnięcie ręki, to ty podejmujesz decyzję, zaglądając w siebie, znajdując w sobie te swoje własne brudy, możesz je w sobie uleczyć, dzięki czemu z pełną akceptacją i spokojem możesz wzbić się do tej nowej ziemi, do tej ziemi pięć D, gdzie jest spokój, gdzie jest harmonia, gdzie są te wysoko wibracyjne emocje, zostawiając ten strach i lęk daleko, daleko za sobą. I to jest niezwykle ważne. I to chcę też Wam powiedzieć, żebyście nie karmili się tym negatywem. Karmiąc się negatywem, stajecie się tym negatywem. I poszerzanie świadomości wtedy staje się czymś zupełnie innym. Poszerzanie świadomości to zaglądanie do swojego wnętrza. W poszerzaniu świadomości chodzi o Ciebie. O to, że Ty zaglądasz do siebie, ewoluujesz, wzrastasz i idziesz do góry. I dopasowujesz się do tych wysokich wibracji i do nowej ziemi. Ale jeżeli Ty się karmisz tym negatywem, tobie też jest negatyw, ta niska energia, Twoja rzeczywistość zaczyna dokładnie tak wyglądać. To wszystko Ci odbija, bo ona chce, żebyś się obudził. Zewnętrzny obraz odbija Ci to wszystko, co jest w Tobie. I to jest niezwykle ważne. I tak jak powiedziałam, ego może się teraz bardzo buntować. Ego mówi, może mówić, że jak to nie, przecież, przecież świadomość to jest właśnie wychwytywanie, jakie afery teraz rządzą światem, jaka wielka katastrofa idzie, jaki wielki koniec świata idzie i tak dalej, i tak dalej. To jest cały czas ucieczka. To jest ucieczka od siebie. To jest ten moment, w którym możesz sprawdzić to wielkie powiedzenie, że wszystkie odpowiedzi są w Twoim wnętrzu. Czy odważysz się zajrzeć do tego wnętrza? Czy odważysz się poszukać tamtych odpowiedzi? Czy będziesz cały czas uciekać na zewnątrz, ale powtarzać jak mantrę innym wielką mądrość tego świata, wszystkie odpowiedzi są w Tobie. Pamiętaj też, żeby reagować spokojem. Obojętnie co się dzieje i obojętnie jak kolektyw Cię nakręca bardzo negatywnie na to, co się dzieje, Twój spokój to Twoja ostoja. Twój spokój to Twój wybór. Twój spokój to może być Twoja wymarzona rzeczywistość. Ta, której w głębi serca jestem pewna, że bardzo pragniesz i wiesz, podświadomie na pewno czujesz, że to jest ta droga. To jest ta droga, którą chcesz iść. I ja z całego serca Ci życzę, żebyś tą drogą właśnie poszedł. Mam nadzieję, że to wideo wiele Wam wyjaśniło na temat tego, co teraz się dzieje na Ziemi. Dajcie znać w komentarzach, jak Wy to widzicie, jak Wy to odczuwacie i czy ego jeszcze robi Wam jakieś psikusy, nie chcąc tego przyjąć. Chętnie to poczytam. Oczywiście, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do kontaktu. Do zobaczenia, do usłyszenia. Namaste.